Sul, sul, Simomaniacy! Z tej strony SIMKADaga. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś zaczynamy serię ciekawostek. Jako pierwszą ciekawostkę chcę Wam pokazać stracha na wróble. Łata, słomiarz, który kosztuje 450 simoleonów. Słomiarz zrobiony jest ze słomy, nie ma rąk i łap jest pozbawiony. Ma wielką głowę z dyni, no i łaty, tak. A co lubi jeść? Nic. Nie wie, co to smak. Wrony kochają łatę, to śmieszny stary drań. A czy z nimi lata? Nie. Nie znosi drgań. Łata jest ciekawą postacią, ciekawym obiektem, który ma wiele możliwości w grze. Na samym początku nasz sim może tylko rozmawiać ze strachem na wróble o kwestionowaniu umiejętności straszenia wróbli, opowiedzieć dowcip o zbiorach, rozmawiać o ptakach i wdać się w nim w pogawędkę.
Weezar Shima. Shamsa Dobu. Humu. Kwazu. Jombi Darb. <laughs> Hemple Tripa.
I przyglądać się strachowi na wróble. Z czasem, kiedy nasz sim bardziej zaprzyjaźni się z nim, co za tym idzie, będzie z nim częściej rozmawiać, pojawi się wiele funkcji.
Oh. Yeah.
Jak widzimy, Marcelina już odrobinę zaprzyjaźniła się z naszym strachem na wróble i pojawiły się u niej pierwsze możliwości, które właśnie są dostępne po zaprzyjaźnieniu się z nim. Czyli sprawdź, czy w kieszeniach są nasiona oraz poproś o porady dotyczące ogrodnictwa. Niekiedy można naprawdę ciekawe rzeczy wyłowić z kieszeni stracha na wróble. Podobno u niektórych zdarzają się nawet nasiona drzewka pieniążkowego. Zobaczmy zatem, co Marcelina udało jej się wyłowić. No już widzimy, że tym razem nic jej się nie udało zabrać z kieszeni stracha na wróble. Ale nie martwcie się, częściej zdarzają się przypadki, gdzie nasi simowie naprawdę zdobędą coś z jego kieszeni. O rety, rety, zobaczcie! Podczas gdy nasza Marcelina zajmowała się swoją córeczką, strach na wróble postanowił w końcu ożyć. Tak, moi drodzy, akurat ten obiekt z trybu budowania potrafi ożyć. Moi drodzy, potrafi on także zająć się naszym ogrodem, posprzątać nam w domu, zająć się również naszymi dziećmi, jeżeli takowe posiadamy. A strach na wróble to nikt inny jak Antoni Wróbel. Naszego mistrza ogrodnictwa możemy dodać do swojej rodziny, przytrzymując wówczas Shift i znajdując opcję Dodaj do rodziny. Pokaże nam się wówczas taka ikona i jest to akurat Antoni Wróbel. Często też znajdowałam takie wpisy innych simomaniaków, że po prostu wyskakuje im to jako Sim 2 lub Sim 3 z takim podpisem. Mi akurat wyskoczył jako Antoni Wróbel. Zobaczmy, jak będzie on wyglądać w kasie. Jesteśmy już, moi drodzy, w kasie, a przed nami stoi Antoni Wróbel. Zobaczmy, jak nasz sim, znaczy ten strach na wróble, będzie wyglądał bez swojego słynnego stroju. Zobaczcie, jest to całkiem fajny, przystojny mężczyzna. Cechy posiada takie jak wampirzy mistrz i jest to jego aspiracja i infantylny? No nie wiem. Trochę dziwne te cechy. Jest to młody dorosły z tego co widzę. I możemy go ubrać w co chcemy. Aczkolwiek mnie interesuje teraz jedna rzecz. Czy jeżeli ubierzemy go na przykład w takie zwykłe, codzienne ciuchy, dajmy mu na przykład jeszcze jakieś spodnie, mamy lato, więc może te, i zobaczmy, czy nasz sim wróci z powrotem na swoje drzewo, kiedy usuniemy go z rodziny. Jeszcze póki jesteśmy tutaj w kasie, pokażę Wam, że nasz sim po zaprzyjaźnieniu się z tym strachem na wróble może również dostać od niego drobny upominek w postaci jego kostiumu. Zobaczcie. Tak to wygląda. Dobrze, teraz zobaczymy, czy nasz sim Antoni Wróbel, ubrany jako zwykły sim, wróci na swoje drzewo, podczas gdy po prostu usuniemy go z naszej rodziny. Moi drodzy, Antoni Wróbel postanowił wrócić na drzewo i samemu przebrać się w strój stracha na wróble. Z jedną z jeszcze z wielkich takich ciekawostek o tym strachu na wróble mogę Wam powiedzieć, że nasz sim bez problemu może wziąć z nim ślub i mieć dzieci. Widzieliśmy też, jak wygląda jako zwykły sim bez tego kostiuma. I jest to moim zdaniem bardzo przystojny mężczyzna, na którego być może nasza simka Marcelina skusiłaby się, żeby wziąć z nim ślub. To tyle o tej ciekawostce. Przejdźmy zatem do kolejnej.
Kolejną ciekawostkę, którą przygotowałam dla Was, jest obiekt, który musimy sami stworzyć. Mam tutaj na myśli piaskownicę. Być może niektórzy z Was jeszcze nie wiedzą, że w The Sims 4 możemy stworzyć funkcjonalną piaskownicę dla naszych maluchów. Ja tutaj w tej chwili właśnie pokazuję, jak ją zrobić. Wystarczy użyć płotka, a następnie użyć narzędzi do terenu. Chodzi mi tutaj o narzędzie malowania terenu. Wchodzimy w ziemię i piasek i wybieramy ten z Sulani. Ja może wezmę tutaj ten jaśniejszy. Piasek z Sulani będzie możliwe do wykorzystania, jeżeli posiadacie takowy dodatek, czyli wyspiarskie życie, jak dobrze pamiętam. I malujemy sobie tutaj naszą piaskownicę, a następnie zapraszamy tutaj naszego malucha, żeby budował zamki z piasku. Widzicie? Może nasz maluch bawić się w piasku, budować rzeźbę z piasku i budować rzeźbę z piasku wraz ze swoją mamą. Zobaczmy, czy będzie to dobrze wyglądać. Jak widzicie, naszemu maluchowi bardzo się podoba zabawa wraz z jego mamą. I naprawdę możecie budować babki z piasku bez konieczności wyjazdu na wyspę Sulani. Możecie stworzyć takową piaskownicę we własnym ogródku i wasze dzieci będą miały ciekawe zajęcie po szkole. Przejdźmy do kolejnej ciekawostki. Kolejną ciekawostką, którą chcę Wam pokazać, dochodzi ona wraz z kolekcją Wielkie Porządki, czyli kolekcją, w której mamy odkurzacze, a mianowicie nasza Simka może wyczyścić swoje dziecko za pomocą przenośnego odkurzacza. Jak widzicie, poziom higieny Kamilki nie jest zbyt wysoki, więc teraz Marcelina wyczyści swoje dziecko za pomocą odkurzacza. Wyczyść małe dziecko za pomocą odkurzacza. Klik i lecimy z tym tematem. Zaraz zobaczymy, jak poziom higieny Kamilki będzie <laughs> wzrastał. I jak widzimy, wzrósł nam niewiele, bo niewiele, ale zawsze coś. A jeżeli dobrze pamiętam, tak, Marcelina dostała nową cechę za właśnie wyczyszczenie swojej córki odkurzaczem. Wszystko można odkurzyć. Odkurzanie małego dziecka. Marcelina musi sobie pogratulować. Właśnie odkryła nową technikę czyszczenia swojego dziecka. Gdy nadchodzi czas kąpieli, małe dzieci często wpadają w szał. Zupełnie inaczej działa na nie szum odkurzacza. Ten może okazać się źródłem zainteresowania. I jak widzicie, nasza simka została zainspirowana na 2 godziny. Przejdźmy do kolejnej ciekawostki. Kolejna ciekawostka, moi drodzy, jest to sposób również na zarabianie simoleonów, a mianowicie szperanie w poszukiwaniu letnich dekoracji. Nasza simka Marcelina właśnie otworzyła pudło i będzie szukać tam jakichś ciekawych letnich dekoracji. Przyspieszmy to może nieco. I jak widzicie, już pojawiły nam się pierwsze 3 dekoracje, które możemy śmiało sprzedać w trybie budowania. Mamy tutaj nawet krasnala. Moi drodzy, przejdźmy zatem do trybu budowania, aby zobaczyć, ile te rzeczy będą warte. Jako pierwszą mamy tutaj doniczkę. Już sekunda, bo tutaj mam drobne utrudnienia. O, doniczka z kwiatkiem w kształcie konewki jest warta 375 simoleonów. Możemy ją śmiało sprzedać. Kolejna rzecz jest warta 50 simoleonów. Moi drodzy, zawsze to coś. I gnom ogrodowy, gnom basenowy jest warty 275 simoleonów. Moi drodzy, ode mnie to na tyle w dzisiejszej serii ciekawostek. Mam nadzieję, że podobały Wam się one i zapraszam Was do śledzenia mojego kanału na bieżąco, gdyż już niebawem pojawią się kolejne ciekawostki ze świata The Sims 4. Jeżeli chcesz być ze wszystkimi filmikami na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek. Nie zapomnij też wpaść na moje strony na Facebooku i Instagramie. To tyle ode mnie. Pa!